Cześć, witam Cię w naszym kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj będziemy sobie rozmawiać na temat bardzo ważny z perpe-, z perspektywy systemów zarządzania bezpieczeństwem informacji. Temat, który pojawia się zarówno w normie I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, jak i w wymaganiach dyrektywy N I S dwa, czyli bezpieczeństwo łańcucha dostaw, bezpieczeństwo dostawców. Jest to o tyle ważny temat, że tak naprawdę to dzisiaj dostawcy mają również bardzo duży wpływ na nasze bezpieczeństwo, a niestety wiele podmiotów, wiele osób zajmujących się systemami zarządzania, czyli osoby, które odpowiadają za ten obszar systemowy w firmach, w organizacjach, w instytucjach, nie wie, jak do tego skutecznie podejść. Dlatego postanowiłem, że wyjaśnię to i opowiem Ci krok po kroku, jak podejść do tematu bezpieczeństwa łańcucha dostaw w zakresie systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Ale zanim przejdziemy sobie do merytorycznej części naszego odcinka, to chciałbym zaprosić Cię oczywiście do subskrybowania naszego kanału, jeżeli interesuje Cię tematyka związana z systemami zarządzania, nie tylko bezpieczeństwem informacji, ale również jakością, środowiskiem i inne, oraz sam zakres audytowania, rozwoju, doskonalenia procesów i systemów. Jeżeli to wideo jest dla Ciebie również pewną wartością, to też zachęcam, aby dać nam lajka w górę, łapkę w górę pod tym wideo. Również zapraszam Cię do zerknięcia pod tym wideo w opis. Tam masz dostęp do naszych darmowych webinarów, choćby o, do darmowego webinaru o wymaganiach dokumentacji w zakresie wymagań dyrektywy N I S dwa, czyli jak spełnić wymagania dyrektywy N I S dwa w zakresie jej udokumentowania. Tu możesz sobie obejrzeć nasz darmowy webinar, do którego link zostawiam pod tym wideo. Oczywiście w opisie tego wideo również znajdują się linki do naszych kursów, między innymi naszego bestsellerowego kursu Skuteczny Audytor, tym razem z modułem Audytowanie A I, który jest sam w sobie dużą wartością. Ale przechodząc do merytorycznej części naszego dzisiejszego odcinka. Dlaczego to takie ważne, aby zapewnić bezpieczeństwo łańcucha dostaw, dostaw w ramach funkcjonowania naszego systemu zarządzania i w ogóle w ramach procesów? Przede wszystkim, tak jak wspomniałem na początku, dzisiaj korzystamy z szeregu preco-, procesów zewnętrznych, z szeregu dostawców. To mogą być dostawcy tak zwanego niskiego ryzyka, czyli na przykład dostarczający nam, mm, produkty biurowe, ale to mogą być dostawcy również wyższego ryzyka, mający wpływ nie tylko na nasze bezpieczeństwo, ale też na ciągłość działania biznesu. Przykładowo dostawcy różnego rodzaju usług, usług I T, usług sieciowych, usług rozliczeniowych, księgowych, kadrowych, czy różnego rodzaju outsourcing.
Również to mogą być dostawcy różnego rodzaju produktów, szczególnie tych produktów tak zwanych I C T, czyli informatyczno-telekomunikacyjnych. To mogą być różnego rodzaju systemy, to mogą być różnego rodzaju oprogramowania, to mogą być na przykład data center, którzy dostarczają nam usługę backupu i przechowywania danych. Więc jak widzisz, mogą być różne zakresy tych usług, które będą mocno wpływać na nasze funkcjonowanie. Choćby na przykład mm, dostawca usług logistycznych. Jeżeli my bazujemy na jednym dostawcy i nagle z jakiejś przyczyny nagle pojawi się u niego niedostępność usługi, to tak naprawdę nasz biznes również staje. Dlatego właśnie choćby system zarządzania bezpieczeństwem informacji, zarówno oparty o normę I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, jak i o wymagania dyrektywy N I S dwa, mocno kładzie nacisk właśnie na bezpieczeństwo w łańcuchu dostaw. Jakie tam możemy znaleźć wymagania? Przede wszystkim zdefiniowanie procesów identyfikacji ryzyk oraz zabezpieczeń w zakresie relacji z dostawcami, zdefiniowanie wymaganych zabezpieczeń umownych w zakresie relacji z naszymi dostawcami oraz zarządzanie łańcuchem dostaw w kontekście choćby właśnie realizacji założonych przez nas regulacji umownych z naszymi dostawcami. To są takie ogólne obszary, na które powinniśmy zwrócić uwagę, zaczynając oczywiście od analizy ryzyka, ale nie całościowo dla wszystkich dostawców, co niestety często się dzieje, ale z podziałem na różne kategorie tych dostawców. To, jaki podział sobie wybierzemy, to tak naprawdę będzie zależeć od Ciebie i od kontekstu Twojej organizacji, ponieważ tak choćby wspomniałem na początku, możemy mieć dostawców bardzo niskiego ryzyka i bardzo wysokiego ryzyka, u których będziemy identyfikować bardzo różne ryzyka, a skutki tych ryzyk w różny sposób będą wpływać na funkcjonowanie naszej organizacji czy naszego biznesu. Więc jak skutecznie w praktyce wdrożyć wymagania bezpieczeństwa łańcucha dostaw i zarządzania dostawcami w ramach systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji? Podzieliłem to na pięć kroków. I zaczynając od kroku pierwszego, to sklasyfikowanie dostawców. W kroku pierwszym, tak już wspomniałem wcześniej, musimy sobie w ogóle sklasyfikować, jakie my kategorie dostawców mamy, ponieważ inaczej podejdziemy do dostawcy, który dostarcza nam artykuły biurowe, a inaczej podejdziemy do dostawcy, który, który dostarcza nam łącze sieciowe lub jakiś zasób sieciowy, na którym się opierają wszystkie systemy przetwarzające informacje. Czy inaczej podejdziemy do usługi wsparcia I T, bez której przykładowo nasze systemy w przypadku awarii po prostu nie zostaną postawione od nowa, czy nie zostaną postawione w stan, jaki jest wymagany dla skutecznego wykonywania naszych procesów biznesowych. Krok drugi to określenie minimalnych wymagań bezpieczeństwa, na przykład checklisty, dotyczące weryfikacji dostawców, minimalne ryzyka, jakie należy zidentyfikować, minimalne zapisy choćby dotyczące poufności, ochrony danych osobowych, czyli powinniśmy sobie wyjść od jakiegoś poziomu minimum, który ustalamy, że jest dla nas standardem dla każdego dostawcy. Natomiast co dostawca wyższego ryzyka, tam będziemy wdrażać kolejne zabezpieczenia. Możemy sobie to też skaskadować, czyli określić po właśnie tej kategorii dostawców, jakie dla każdej kategorii przyjmujemy minimalne wymagania. Krok trzeci to ankiety bezpieczeństwa, może jakieś checklisty kontrolne, N D A-ki, czyli wymagana wstępna dokumentacja do zidentyfikowania, w jaki sposób nasz dostawca już jest zabezpieczony na swoim poziomie biznesowym, ponieważ my już na początku, zanim w ogóle wejdziemy w jakąś relację z naszym dostawcą, już będziemy mieli jakąś minimalną choćby wiedzę na podstawie takiej ankiety oceny dostawcy, czy takiej listy kontrolnej bezpieczeństwa, jakie zabezpieczenia na różnych poziomach organizacyjnym, technicznym, fizycznym nasz dostawca stosuje. Więc to nam już pomoże określać, od jakiego poziomu my w ogóle wychodzimy w relacji z dostawcą i tym samym to nam pomoże określić, jakie regulacje jeszcze musimy przyjąć w ramach realizacji zarządzania dostawcą. Kolejny aspekt, czyli krok czwarty, czyli wchodzimy już w zarządzanie łańcuchem dostaw, to cykliczne przeglądy. Ale nie raz na jakiś czas lub jednorazowo, ale cyklicznie. I znów cyklicznie, czyli jak często? To znów powinno zależeć od kategorii, czyli zobacz, jaki ten krok pierwszy jest ważny. Jeżeli my mamy odpowiednie kategorie dostawców, no to możemy przykładowo wyłączyć sobie przegląd cykliczny dla tych dostawców najniższego ryzyka, ale możemy zwiększyć częstotliwość przeglądu w zakresie tych dostawców wysokiego ryzyka. Co podczas takiego przeglądu powinniśmy ocenić? Przede wszystkim, czy nasz dostawca nadal powinien się mieścić w danej kategorii, czy w ramach tej kategorii są na pewno spełnione wszystkie zabezpieczenia, czy nie ma żadnych symptomów, które by nam miały poddawać pod wątpliwość spełnienie jakiegoś zabezpieczenia, czy ewentualnie są wymogi w kontekście oceny lub w kontekście jakichś niepokojących zdarzeń dotyczących bezpieczeństwa, aby danego dostawcę na przykład jeszcze raz zakwalifikować lub wykonać jego ocenę na przykład w formie audytowej lub w formie jakiegoś spotkania, gdzie będziemy mogli porozmawiać o stosowanych zabezpieczeniach czy o realizacji zarządzania łańcuchem dostaw. I krok piąty to identyfikacja incydentów, czyli w ramach procesu zarządzania incydentami bezpieczeństwa powinniśmy identyfikować te incydenty, które dotyczą naszych dostawców które wpływają na konkretnego dostawcę lub grupę dostawców, ale też wyciągać w nich wnioski. Czyli jeżeli widzimy, jakie mieliśmy incydenty lub nawet potencjalne zdarzenia dotyczące bezpieczeństwa informacji i chcemy w stosunku do nich się zabezpieczyć na przyszłość, to możemy wyciągnąć wnioski i dodać jakieś właśnie kolejne zabezpieczenia w ramach zidentyfikowanych zagrożeń, ryzyk w łańcuchu dostaw. Jakie błędy popełniają przede wszystkim firmy, instytucje w zakresie zarządzania łańcuchem dostaw? Podstawowy błąd jest taki, że nie regulują wymagań dotyczących bezpieczeństwa, poufności, zarządzania incydentami w relacji nasza firma-dostawca w ramach regulacji umownych. Pamiętajmy, że to, co uregulujemy w różnego rodzaju, to może być umowa, to może być klauzula bezpieczeństwa do umowy, to mogą być aneksy, załączniki, to się staje wymaganiem dla danego dostawcy, a dla nas kryterium oceny. Drugi podstawowy błąd to nie weryfikujemy, nie oceniamy dużych dostawców, bo się nie da, bo oni są za duzi, bo oni i tak jakoś z tego wybrną. Tutaj nie chodzi o to, aby bardziej skupiać się na małych dostawcach, a mniej na dużych. Oczywiście mały dostawca i duży dostawca to też inne ryzyka. Natomiast w tym przypadku też powinniśmy przeanalizować te ryzyka, powinniśmy podjąć decyzję, czy akceptujemy przykładowo nienegocjowalny regula- regulamin bezpieczeństwa dużego dostawcy, czy są tam zapisy, które nas satysfakcjonują, a jeżeli nie, to pamiętajmy zawsze, że możemy znaleźć innego dostawcę, który możliwe, że będzie w stanie spełnić nasze wymagania, ponieważ zawsze stawiamy na szali bezpieczeństwo informacji, które my przetwarzamy oraz ciągłość działania naszego biznesu. I kolejny, już ostatni błąd to brak podstaw, zasad czy przyjętych procedur w zakresie reagowania na incydenty naszych dostawców lub na ciągłość działania w przypadku braku ciągłości usługi. Powinniśmy zidentyfikować, które usługi są dla nas kluczowe, strategiczne, gdzie te usługi mamy w jakiejś formie na przykład podwójnej, redundantnej zabezpieczone, a tam, gdzie wymaga tego nasza analiza, zaplanować plan ciągłości działania. To nam też pomoże skutecznie zabezpieczyć ten łańcuch dostaw, szczególnie u tych krytycznych dostawców, którzy dostarczają nam kluczowe, krytyczne produkty lub usługi. Czyli jak widzisz, zarządzanie bezpieczeństwem dostawców wcale nie jest takie skomplikowane, jakby się mogło wydawać. Należy do tego oczywiście tylko mądrze podejść i zidentyfikować oraz ocenić odpowiednie ryzyka, a w ramach tego zastosować odpowiednie środki zabezpieczające. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz wsparcia w tym zakresie, to polecam Ci zacząć od naszego darmowego webinaru w zakresie, w jaki sposób udokumentować wymagania dyrektywy N I S dwa, aby spełnić skutecznie te wymagania, lub skontaktować się z nami w ramach procesu, czy to konsultacji, czy wdrożenia odpowiedniego zakresu bezpieczeństwa.
Jeszcze raz zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału i dziękuję Ci za dziś, za poświęcony czas i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych odcinkach.